Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę tuja szmaragd. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Żywotnik zachodni jest to gatunek drzewa z rodziny cyprysowatych. Pochodzi ze wschodniej części Ameryki Północnej, południowej Kanady i północnych rejonów USA. Popularnie sadzony jako drzewo ozdobne w Europie, dokąd wprowadzony został w latach 30. XVI wieku. Tuje szmaragd w naszym kraju dobrze rosną na nasłonecznionych stanowiskach i glebach wilgotnych, o lekko kwaśnym odczynie pH. Tuja szmaragd jest duńską odmianą o stożkowatym pokroju, dorasta do 3-4 metrów wysokości. Obecnie w sprzedaży spotykamy tuje o wybarwieniu ciemnoszmaragdowym oraz seledynowo-żółtym. Drzewo ma płytki system korzeniowy, więc można je przesadzać nawet w dojrzałym wieku. Jest mrozoodporna i zimozielona. Tuja szmaragdowa dobrze znosi przycinanie sprzyjające ładnemu rozkrzewianiu się rośliny. Można formować na wszelakie sposoby. Tuja szmaragd jest bardzo popularna w nasadzeniach żywopłotowych. Ważne jest, w jakich odstępach sadzimy tuje, bowiem zbyt gęsto sadzone nie będą się swobodnie rozwijać i utracą dekoracyjny wygląd. Równie niekorzystna jest zbyt duża odległość między sadzonkami, uniemożliwiająca uzyskanie zwartego żywopłotu. Najlepiej sadzić rośliny na odległość między iglakami co 50 cm. Chcąc mieć szybki wzrost i piękny pokrój tuje powinno się nawozić nawozem do roślin iglastych, ale dopiero w następnym roku po posadzeniu. Teren wokół drzew warto wyściółkować, obsypując korą lub zrębkami drewnianymi. Zabieg ten ograniczy parowanie, a przez to podlewanie rośliny, dostarczy jej składników odżywczych i ochroni przed mrozem, a także porastaniem przez chwasty. Tuja szmaragdowa należy do najciekawszych form, chętnie hodowanych zarówno w dużych, jak i niewielkich ogrodach. Nadaje się także do uprawy w donicach. Sadzenie drzewa możliwe jest na terenie całego kraju. Wspaniale będzie prezentować się w zestawieniu z wrzosami, w ogrodach skalnych, w zestawieniach z innymi iglakami, na rabatach i w pojemnikach.